Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak obramować postać takim białym konturem lub linią. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Z góry mówię, że będę to robił moim już takim wyćwiczonym sposobem. Wiem, że istnieje tutaj opcja zaznaczenie obramuj. Uważam, że ona jest troszkę gorsza niż ten sposób, który my wykorzystamy. Nasz sposób jest bardzo łatwy i myślę, że lepszy efekt, lepszy look po prostu będzie z tego, z tego co ja robię. Dobra, więc pierwsze co robimy, wybieramy sobie narzędzie zaznaczania odręcznego. Jeżeli mamy myszkę ze zmiennym D P I, to zmieniamy sobie na jak najniższe, żeby było wszystko dokładnie. No i w sumie zaznaczamy postać. Dobra, jak już zaznaczyliśmy naszą postać, to po prostu wchodzimy w zaznaczenie oderwij i klikamy przycisk dodania nowej warstwy. Dzięki temu oderwanie stanie się osobną warstwą. Wyłączając widoczność warstwy z naszą postacią, już możemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ładnie wycięte. No i okej, teraz tworzymy sobie nową przezroczystą warstwę. Tą warstwę przeciągamy poniżej naszej postaci. Klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z postacią, kanał alfa na zaznaczenie, zaznaczenie powiększ, no i tu sobie w sumie dobieramy jak chcemy. Ja nie wiem, w sumie zobaczę, jeszcze tego nie testowałem wcześniej, zobaczę trzydzieści, myślę, że będzie ok. No i fajnie, myślę, że taka grubość nam wystarczy, więc teraz przechodzimy sobie na warstwę tą przezroczystą, co utworzyliśmy sobie i po prostu wchodzimy w edycję w pełni kolorem tła, czyli białym, no i w sumie zaznaczenie brak. No i to w sumie tyle, mamy obramowaną postać. Oczywiście możecie zrobić każdym innym dowolnym kolorem, ale ogólnie się tak przyjęło, że używa się białego, wygląda to raczej najlepiej, chociaż można eksperymentować z różnymi kolorami. No i to jest w sumie taka pierwsza wersja tego obramowania, istnieje jeszcze druga. Ja sobie tutaj cofnę do momentu, oczywiście cofam kontrol Z, do momentu, aż miałem zaznaczoną postać. No i teraz sobie powiększę troszkę bardziej, czyli zaznaczenie powiększ, no i jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt, myślę, że będzie ok. No dobra, z sześćdziesiąt jest ok. No i w sumie już jestem na tej naszej przezroczystej warstwie, więc teraz też wchodzę po prostu edycja w pełni kolorem tła, zaznaczenie brak. No i teraz wybieramy sobie narzędzie zaznaczania odręcznego znowu i teraz po prostu zaznaczamy tak kwadratowo poszarpane jakby krawędzie, żeby to wyglądało na porwane, jakąś taką porwaną kartkę czy coś takiego. Zawsze to w sumie też inaczej wygląda. Możecie sobie popróbować, jak to będzie wyglądać u was. Osobiście mi się bardziej podoba ta pierwsza wersja, no ale tą drugą teraz wam też pokazuję, żebyście wiedzieli co i jak. Dobra, i teraz nie zamykamy pod postacią, tylko z powrotem rysujemy zaznaczenie u góry.
I zamykamy dopiero teraz. Ok, zaznaczyły nam się te kontury, teraz po prostu edycja wyczyść. No i zaznaczenie brak. I mamy też takie w sumie obramowanie, e, poszarpane trochę. No i to chyba wszystko. Wydaje mi się, że ten poradnik był bardzo prosty, bardzo banalny. E, napiszcie, która wersja obramowania wam się bardziej podoba. No i ode mnie to tyle. Zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco, zostawienia łapki w górę, jeżeli materiał ci się spodobał. No i trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining.